Czy spotkałeś się w Excelu z formułami, w których występowały małpki? Jeśli nie, to takie spotkanie prędzej czy później nastąpi, warto być na nie przygotowanym. W tym odcinku wytłumaczę Ci, jak działają małpki i jaka jest ich funkcjonalność. Można byłoby powiedzieć, że małpki spotkasz w dwóch sytuacjach. W sytuacji, kiedy korzystasz z mechanizmu o nazwie tabela oraz w sytuacji, kiedy używasz formuł tablicowych i chcesz wymusić przecięcie niejawne. Oprócz takiego hasła jak przecięcie niejawne, w tym odcinku jeszcze usłyszysz hasło pod tytułem Implicit Intersection, tablice dynamiczne, rozlewanie formuł, formuła tablicowa. Brzmi ciekawie? To zostań ze mną. Na początek tabela. Najprawdopodobniej pierwszy moment, kiedy zetkniesz się z małpkami w formułach, to sytuacja, w której będziesz miał do czynienia z Excelową tabelą. Jeżeli nie korzystasz z Excelowych tabel, to obejrzyj odcinek 838, w którym przytaczałem kilkanaście powodów, dla których warto zacząć używać tabel. Link do tego odcinka masz w prawym górnym rogu tego filmu. Do dzieła. Spójrz, mam jakiś zakres z danymi. Przerobię ten zakres na Excelową tabelę. Umieszczam więc w nim kursor, Ctrl T jak tabela, potwierdzam zaznaczenie, wyłączę jeszcze filtry, bo nie chcę ich używać, Ctrl Shift L i mam poprawną Excelową tabelę. Jeżeli zaczniesz pisać formuły wewnątrz tabel w Excelu, to te formuły zaczną używać tak zwanych odwołań strukturalnych, a te odwołania będą bardzo często wykorzystywały małpki. Spójrz, umieszczę kursor w kolumnie cena i napiszę formułę równa się. Wskażę pierwszą wartość. Klikam na komórce D11, a tymczasem Excel zamiast adresu D11 użył takiego zapisu jak widzisz. Wartość to jest nazwa kolumny, a małpka w tym przypadku mówi, że ma zostać pobrana wartość z tego samego wiersza, w którym jest formuła, czyli z wiersza 11, ale z kolumny o nazwie wartość. Formuła, jeżeli zatwierdzę ją enterem, to ona automatycznie skopiuje się w dół do końca, będzie we wszystkich tu komórkach tej kolumny identyczna, ale ta małpka będzie mówiła Excelowi, że ma brać te kolejne wartości z kolejnych wierszy, z tych wierszy, w których znajduje się formuła. Spójrz, klikam Enter. Jak widzisz, w tym miejscu pobierana jest wartość stąd. W tym miejscu pobrana będzie wartość stąd. Wrócę do pierwszego wiersza tej kolumny cena i powiem Excelowi, aby wartość podzielił przez ilość. Wskazuję pierwszą komórkę z kolumny ilość i ponownie zamiast normalnego adresu, zamiast E11, Excel użył odwołania strukturalnego. Te odwołania strukturalne są domyślnymi odwołaniami w tabelach, więc jeżeli piszesz formułę wewnątrz tabeli lub poza tabelą odnosisz się do tabeli, to bardzo często takie odwołania strukturalne napotkasz. Spójrz, klikam Enter. Taka formuła mówi Excelowi, bierz wartość z kolumny wartość z tego samego wiersza, w którym jest formuła, czyli z tego, i podziel tę wartość przez wartość z kolumny ilość z tego samego wiersza, w którym znajduje się formuła, więc ta wartość będzie podzielona przez tę wartość. Tak sobie to sprytnie działa. Jeżeli będziesz pisał formułę poza tabelą, to również napotkasz odwołania strukturalne i również będziesz mógł napotkać małpkę. Spójrz, jeżeli wskażę komórkę z ilością z tabeli, to Excel użyje nazwy tabeli. Akurat ta tabela u mnie, ona dostała nazwę tabela 4, a małpka ilość oznacza weź wartość z tego wiersza, w którym jesteśmy, czyli z wiersza 18 z tabeli o nazwie tabela 4 z kolumny ilość. Spójrz, klikam Enter, więc jak widzisz, odpowiednio to działa. Kopiując tę formułę w dół, ona będzie taka sama w każdej komórce, spójrz, ale bierze kolejne wartości, dlatego że ta małpka wskazuje, że ma być pobierana wartość z tego wiersza, w którym jest formuła, z odpowiedniej kolumny. No dobra, to sprawdźmy, jak sądzisz, jaki będzie wynik tej formuły, którą mam wpisaną w tej chwili jako tekst w komórce H14. Przyjrzyjmy się. Ta funkcja ma zadanie policzyć, ile razy występuje DHL w takim zakresie od C13 do C17. Oczywiście występuje to tutaj 3 razy, ale ta małpka wstawiona przed adresem tego zakresu, ona mówi Excelowi: weź wartość z tego wiersza, w którym się aktualnie znajdujemy. Jeżeli masz taką formułę poza Excelową tabelą, to w Office 365 ta małpka zadziała jako operator przecięcia niejawnego i powie Excelowi: wybierz wartość tylko z tego wiersza, w którym jest formuła, czyli z tego. Więc w wyniku tego liczenia otrzymam 1, ponieważ tylko ta komórka zostanie przeszukana i policzona. Sprawdźmy to. Usunę apostrof, aby ta formuła stała się poprawną formułą, żeby Excel ją interpretował jako formułę. Klikam Enter i spójrz, jest jedynka. Wejdę do tej formuły w Office 365. Jeżeli tak zrobisz, to oczywiście to zadziała. Jeżeli usunę małpkę, to to powie Excelowi: bierz pod uwagę cały zakres od C13 do C17 i jak teraz nacisnę Enter, to w wyniku otrzymam oczywiście 3. Jasne? Ale to nie koniec ciekawych rzeczy. Spójrz, jeżeli nie mam do czynienia z Excelową tabelą, tylko ze zwykłym zakresem z danymi, to na takim zakresie można pisać formuły, które będą odwoływały się do zakresów i możesz brać pod uwagę albo cały zakres, albo tylko jedną komórkę zakresu. Spójrz, równa się. Jeżeli wskażę kilka komórek z kolumny ilość, jeżeli te komórki, ten zakres wskazany nie przecina się z tą komórką, w której jest formuła, a tak jest w tej chwili, to Excel, to Office 365 Sprawi, że zadziała mechanizm rozlewania formuł. On działa w sytuacji, kiedy dostępne są tablice dynamiczne i w tej komórce pojawi się ten pierwszy element, pod spodem pojawi się ten drugi element. Spójrz, klikam Enter. Tak w istocie jest. Jeśli wycofam to, Ctrl Z. Jeśli zaznaczę trochę większy zakres i teraz w tym zakresie, który wskazałem, ten zakres, który wskazałem, przecina się z komórką, w której jest formuła, to nadal, jeżeli nie zastosuję małpki, to zadziała mechanizm rozlewania i Excel tu wypisze kolejno te wszystkie wartości. Spójrz, robię Enter, tak jest jak tłumaczę. Ale wejdę do tej formuły jeszcze raz i użyję teraz małpki. Małpka powie Excelowi, weź wartość z tego samego wiersza, w którym jest formuła, czyli z tego wiersza wskazanego zakresu i weź tylko tę jedną wartość. Więc tu w wyniku otrzymam co? Oczywiście 610. Klikam Enter i spójrz, mam tylko jedną wartość. Oczywiście to ma zastosowanie w jakichś bardziej skomplikowanych problemach, ale warto rozumieć, jak to działa. W Office innym niż 365 działa to troszkę inaczej. Spójrz, przełączę się na Office'a starszego i spójrz, jeżeli w Office, to jest akurat Office 2013, jeżeli w tym Office, który nie obsługuje tablic dynamicznych, jeżeli wskażę odwołanie do jakiegoś zakresu i ten zakres nie przecina się, jego adresy nie przecinają się z adresem komórki, w której jest formuła, to wówczas po naciśnięciu Entera otrzymamy błąd. Spójrz, klikam Enter, pyk, mam błąd. Excel nie potrafi tych wielu wartości wpisać do jednej komórki, nie działa też mechanizm tablic dynamicznych i rozlewania, dlatego pojawił się błąd. Jeśli dla odmiany odwołam się do jakiegoś zakresu i ten zakres będzie przecinał się z komórką, w której jest formuła, to zadziała tutaj mechanizm przecięcia niejawnego, czyli implicit intersection. Nie muszę używać małpki, bo w Office innym niż 365 działa to tak z automatu, że zostanie wybrana tylko jedna wartość. Spójrz, w wyniku otrzymam oczywiście 889. Zatwierdzam to Enterem. Klikam Enter. Warto wiedzieć, że tak to działa. Wrócę do Office'a 365 i pokażę Ci jeszcze jedną ciekawą rzecz na koniec. W odcinku 511, link do niego też znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu teraz. W tym odcinku pokazywałem, jak stworzyć tabliczkę mnożenia, która wykorzystywała mechanizm implicit intersection, czyli przecięcia niejawnego. I ten odcinek był nagrywany w momencie, kiedy nie były jeszcze dostępne tablice dynamiczne. I spójrz, jak można fajnie teraz to zrozumieć. Jeżeli w Office 365 teraz powiedziałbym Excelowi, przemnóż te wszystkie wartości razy te wszystkie wartości, to z racji tego, że jeden zakres ma ten Ta kolumna ma wymiar <laughs> jedna kolumna na 10 wierszy, a ten zakres ma rozmiar 10 kolumn na jeden wiersz, to w wyniku otrzymam obszar 10 na 10. Ta formuła się z automatu rozleje i poczynając od tej komórki tu będę miał wyniki tych poszczególnych mnożeń. Spójrz, tak zadziała to w Office 365. Klikam Enter, pyk. Spójrz, rozlało się. Dla kontrastu przełączę się na Office'a innego niż 365. Jeżeli w tym Office'ie zrobiłbym to samo, czyli powiedziałbym Excelowi przemnóż te wszystkie wartości przez te wszystkie wartości. Jeżeli nacisnę Enter, to co się stanie? Zadziała mechanizm Implicit Intersection, nic się nie rozleje. W wyniku takiego działania otrzymam 12, bo to będzie wynik mnożenia tej komórki przez tę komórkę. Klikam Enter. O, tak naprawdę to nawet nie zadziałało to w ten <laughs> sposób, ponieważ oj, zgubiłem mnożenie. Come on, jeszcze raz. <laughs> Miało być równa się ten zakres razy ten zakres. A i teraz dopiero robię Enter. W wyniku jest 12, tak jak powiedziałem. Przełączę się z powrotem na Office 365 i pokażę Ci jeszcze jedną sztuczkę. Spójrz. Usunę tę formułę, którą wcześniej pisałem, napiszę ją jeszcze raz, czyli powiem Excelowi: dawaj ten zakres i mnóż go przez ten zakres. Ale teraz, chcąc wymusić, żeby Excel wziął tylko tę wartość i tę wartość, mogę użyć małpek. Więc małpka przed adresem tego zakresu i małpka przed adresem tego zakresu. Klikam, w ten sposób wymuszam te przecięcia niejawne, klikam Enter i spójrz, w wyniku otrzymuję 12. Więc jak widzisz, w zależności od wersji Excela ta małpka może zadziałać, znaczy tej małpki możemy używać albo nie musimy, tak czy inaczej jest to operator przecięcia niejawnego. I jeszcze ciekawostka na koniec. Przez pewien czas w Excelu działała taka funkcja, która nazywała się pojedyncze. Ciekawa sprawa. Sprawdź, czy w Twoim Excelu ona aktualnie się znajduje. Jeżeli ona była przez chwilę i ona robiła dokładnie to samo, co małpka. Tej funkcji pojedynczej, jeżeli wskazaliśmy jakiś zakres, na przykład taki, to ona działała jak przecięcie niejawne i ona wybrałaby wartość z tej komórki. Ona przez chwilę działała, ale potem Microsoft ją wycofał, zamienił ją na małpkę, także była i zniknęła. I ciekawe, ile osób tutaj spośród oglądających ma w chwili obecnej tę funkcję u siebie w Excelu. To by oznaczało, że masz swojego Office'a na jakimś tam etapie aktualizacji, nie najstarszego, ale też nie najbardziej aktualnego.
No dobra, dosyć tego, mam nadzieję, że <laughs> dosyć tego w tym odcinku. Mam nadzieję, że wystarczająco dobrze wytłumaczyłem, jak działają małpki, jak działa ten operator przecięcia niejawnego. Jeżeli dobrze to zrobiłem, to daj znać w komentarzu pod filmem, czy korzystasz z małpek, czy rozumiałeś te małpki wcześniej i czy dowiedziałeś się czegoś nowego w tym odcinku. Jeżeli Ci się podobało, klikaj łapę w górę. Jeżeli masz jakieś uwagi, wpisuj komentarz. W tym odcinku to wszystko i do usłyszenia w kolejnym.